Hej, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wyjąć kartę SIM z telefonu iPhone trzy G. Wydaje się, że jest to prosta czynność, ale tak naprawdę wiele osób ma z tym ogromny problem. A więc zaczynamy. Wejście na kartę SIM mamy w górnej części obudowy. Jak widzimy, o w tym tutaj miejscu. Aby wyjąć tak zwany simtray, należy włożyć igłę w dziurkę, która jest dokładnie o w tym miejscu. I simtray się wysuwa. Wyciągamy i proszę, oto jest nasza karta SIM. Tak to wygląda wewnątrz telefonu. Wkładamy igiełkę i wysuwa się simtray. Kartę SIM należy włożyć w ten oto sposób i wkładamy z powrotem do telefonu. Należy pamiętać, żeby simtray był zwrócony w tą stronę i wkładamy. Jeżeli nie chce wejść, należy się upewnić, czy nie jest włożony odwrotnie. W ten oto sposób nam nie wejdzie i powinno wykryć nam kartę bez żadnego problemu. Jako ciekawostkę należy dodać, że na każdym simtray zapisany jest numer seryjny telefonu oraz numer I M E I. Jeżeli nie ma tych numerów, znaczy, że simtray jest najprawdopodobniej podrabiany. Dziękuję za uwagę.